Wielu pacjentów co jakiś czas zgłasza się do mnie z powodu krwotoków z nosa. Ich przyczyna to poza problemami internistycznymi lub skutkami ubocznymi leków przeważnie niegroźne zmiany błony śluzowej nosa. To powierzchniowe naczynia krwionośne, które pękają i powodują krwotok.
Nasenbluten führen. In diesem Fall sind die Stäbchen geeignete Behandlung.
W takim przypadku patyczki SILVERIN są idealną metodą leczenia.
Sie sind anzuwenden.
Są bardzo proste w użyciu, jeżeli przestrzega się pewnych określonych reguł i w zasadzie nie powodują powikłań.
Sie sind, wenn man bestimmte Regeln beachtet, im Allgemeinen komplikationsfrei.
To znaczy, zawsze należy stosować je po jednej stronie, po drugiej dopiero po upływie 4 tygodni.
Man sollte einfach auf der Seite 2 Wochen. Man sollte bei Kindern 50% Erwachsenen eben optimal geeignet.
U dzieci należy stosować tylko patyczki o stężeniu 50%. Dla dorosłych odpowiedniejsze są patyczki SILVERIN 75%.
Ich verwende ausschließlich die elastischen Stäbchen, weil sie kleiner sind, zarter sind und einfach gut anzuwenden sind.
Jako laryngolog używam tylko giętkich patyczków, ponieważ są one mniejsze, delikatniejsze i można stosować je łatwiej i używać ich punktowo.
Die starren Stäbchen sind für größere Behandlungen Schleimhaut geeignet.
Sztywne patyczki są odpowiedniejsze dla większych powierzchni, np. Do stosowania w leczeniu ran.
Der Vorteil von den Stäbchen
Zaletą tych patyczków jest ich powierzchniowe oddziaływanie na błonę śluzową,
Behandlung ist und dass Wirkung bis an den Knorpel, der darunter liegt,
które nie sięga aż po znajdującą się pod nią chrząstkę. Dzięki temu ryzyko uszkodzenia chrząstki jest bardzo mało prawdopodobne.
und damit das Risiko der Schädigung Knorpels äußerst unwahrscheinlich wird.
Na początku zabiegu wkłada się do jamy nosowej wacik nasączony w proporcji około 1 do 1 miejscowo działającym środkiem znieczulającym i kroplami przeciwobrzękowymi.
Zu Beginn der Behandlung legt man Watte wird,
W tym celu stosuje się lidokainę w stężeniu 10%.
10-prozentiges Lidocain,
W tym przypadku spray z ksylokainą i spray do nosa Rinon, który zawiera nafazolinę.
und das Naphazoline ist. Dieses Watten
Wacik umieszczamy na około 2 minuty na splocie Kiesselbacha lub innym miejscu na błonie śluzowej.
Schleimhaut eben aufgelegt, am besten verwendet.
Ważne jest to, że w przypadku dzieci ze względu na podrażnienie błony śluzowej powodowane przez lidokainę najpierw stosuję pochodną prokainy w stężeniu 1%.
Wichtig ist, dass ich bei Kindern der Irritation, die das auslöst, zuerst immer ein Prokain-Derivat, ein einlege, in dem Fall Benoxinat einprozentig.
W tym przypadku benoksynat w stężeniu 1%. Dzieci tego nie czują, to znaczy substancje te nie powodują pieczenia błony śluzowej i dziecko jest w stanie współpracować.
Dieses spüren die Kinder nicht, das heißt, Brennen der Schleimhaut und das wird ebenfalls und belassen und dann wird es entfernt und danach
Ją również mieszamy z Rinonem. Wkładamy wacik na 2 minuty i następnie usuwamy. Następnie umieszczamy w jamie nosowej wacik z ksylokainą.
volle Wirkung
Osiągamy w ten sposób zalety pełnego działania i całkowite znieczulenie miejscowe.
und eben ein Lidocain-Stäbchen
Następnie w spokoju można przystąpić do kauteryzacji za pomocą patyczka.
Nachdem man den Wattenträger entfernt hat, wird der Stift im Wasser ganz kurz angefeuchtet.
Po usunięciu wacika przez chwilę zwilżamy patyczek z azotanem srebra wodą.
Wasser ist deswegen wichtig, weil
Jest to ważne, ponieważ na przykład roztwory zawierające sole mogą powodować związanie azotanu srebra i osłabiać działanie substancji czynnej.
die Lösungen Silbernitrat auswirken. Man schaut, dass der Wassertropfen, der
Należy strząsnąć spływającą kroplę wody.
abgetupft wird und Wird punktgenau
Następnie punktowo dotykamy patyczkiem naczynia krwionośnego i delikatnie przyciskamy.
berührt mit einem sanften Druck. Man lässt ihn 3
Patyczek przytykamy do błony śluzowej na około 3 sekundy i następnie wyciągamy go, wykonując lekki obrót.
wieder.
W takim przypadku stosuję patyczek w 3 miejscach i w każdym z nich postępuję tak samo.
Wo ich jeweils genauso verfahre. Im Anschluss
Następnie można wacikiem ostrożnie zetrzeć nadmiar materiału przyżegającego, który mógłby przedostać się do tyłu jamy nosowej, ponieważ właściwie nie powinno tak się zdarzać.
wischen
I na tym kończymy leczenie.
damit eigentlich abgeschlossen.
Jeżeli u pacjenta doszło do ostrego krwawienia z nosa, postępuję w takiej samej kolejności.
Beschrieben an.
To znaczy, że możemy dodatkowo ucisnąć ręcznie wacik umieszczony w jamie nosowej i poczekać, aż substancje zwężające naczynia krwionośne zaczną działać. Po usunięciu wacika można obejrzeć okolice, z której pochodzi krwawienie i dokonać kauteryzacji naczynia patyczkiem z azotanem srebra. W większości przypadków jest to wystarczające, ale procedurę można powtórzyć. Po upływie około miesiąca można przeprowadzić zabieg także po drugiej stronie. Odradza się jednoczesne przyżeganie po obu stronach, ponieważ zachodzi ryzyko perforacji przegrody nosowej, gdyż błona śluzowa odżywia znajdującą się pod nią chrząstkę.